To jest nirwana artystyczna, Twoja chwila zachwytu nad ulotnym pięknem sztuki. Stowarzyszenie Sztuk Pięknych Secesji Austriackiej, po niemiecku Vereinigung Bildender Künstler Österreichs Sezession, zwane popularnie Secesją Wiedeńską, Wiener Secession, to jedno z najważniejszych ugrupowań artystycznych przełomu XIX i XX wieku, które odmieniło oblicze wiedeńskiej i europejskiej sztuki. Powstało w 1897 roku, kiedy grupa młodych artystów w składzie Gustav Klimt, Josef Hoffmann, Koloman Moser i Joseph Maria Olbrich zerwała z konserwatywnymi akademiami sztuki i tradycyjnymi kanonami narzucanymi przez władze cesarskie. Celem stowarzyszenia było stworzenie przestrzeni, w której architektura, sztuka dekoracyjna, grafika i rzemiosło mogły współistnieć, wyrażając nowoczesność, indywidualizm i wolność twórczą. W 1898 roku wzniesiono budynek wystawowy secesji zaprojektowany przez Olbricha, w którym przy współpracy Klimta modelowo zrealizowano założenia ruchu. W tym samym roku stowarzyszenie wydało austriackie czasopismo Versacrum, Święta Wiosna, symbolizujące nadzieję na odnowę sztuki i nowe idee artystyczne. Budynek stał się miejscem pierwszych wystaw impresjonistów i najważniejszych pokazów wiedeńskiej secesji, a w 1902 roku zorganizowano tu wystawę poświęconą Beethovenowi. Wnętrze zaprojektował Hoffmann, fryz namalował Klimt, a pośrodku ustawiono monumentalną rzeźbę Maxa Klingera. W latach 1899-1905 jednym z czołowych członków stowarzyszenia pozostawał wybitny architekt Otto Wagner. Artyści wiedeńskiej secesji dążyli do stylowej jedności sztuki poprzez integrację różnych dziedzin architektury, rzeźby, grafiki i rzemiosła artystycznego, realizując ideę Gesamtkunstwerk, czyli sztuki totalnej. W krótkim czasie wykształciły się cechy, które stały się rozpoznawalnym znakiem nowego stylu. Płynne, faliste linie, ornamenty abstrakcyjne i roślinne, swobodne kompozycje, asymetria, linearyzm i subtelna pastelowa kolorystyka. Każdy projekt miał być harmonijną całością, w której dekoracja i funkcja współgrały, tworząc przestrzeń estetyczną i spójną w każdym detalu, od architektury po drobne elementy rzemiosła. W 1903 roku Hoffmann i Moser założyli spółdzielnię Wiener Werkstätte, warsztaty wiedeńskie, której celem było zreformowanie rzemiosła artystycznego i realizacja nowoczesnych idei projektowych, zapowiedź modernizmu. Twórcy secesji wzorowali się też na niemieckiej secesji monachijskiej i w swoich wystawach integrowali najwybitniejszych reprezentantów europejskiej secesji. Styl łączył geometryczne formy i ornamenty organiczne, elegancję z funkcjonalnością oraz dekoracyjność z nowoczesnym duchem czasów.
Ruch przetrwał w pełni do około 1905 roku, kiedy wskutek różnic zdań artystycznych Klimt, Wagner i kilku innych twórców opuścili stowarzyszenie, osłabiając jego działalność. Formalnie secesja została rozwiązana przez władze nazistowskie w 1939 roku, a po II wojnie światowej w 1945 roku wznowiono jej działalność jako stowarzyszenie promujące sztukę nowoczesną. Dziś wiedeńska secesja pozostaje symbolem harmonii między dekoracją a funkcją, elegancją i nowoczesnością, integracją sztuk i inspiracjami naturą. To przykład, jak sztuka może być całościowa, zmysłowa i innowacyjna jednocześnie, a jej wpływ wciąż jest widoczny w architekturze, designie i grafice współczesnej.